Witam, mamy wtorek, mamy nową aktualizację, tym razem trzy kropka zero osiem. Nie dostajemy w tej aktualizacji żadnych zmian agentów, bo już za dwa tygodnie wychodzi nowy agent i wychodzi nowy akt, więc prawdopodobnie wtedy będą takie główne, y, ważne zmiany, ale dostajemy zmiany na innych polach, jeżeli chodzi o Valoranta, w tym jedną niesamowicie wyczekiwaną zmianę przez po prostu was, przez graczy i przez również mnie. O co dokładnie chodzi? Zapraszam do oglądania. A, no i oczywiście też nowe skiny, y, wychodzą w tej aktualizacji, którą omówimy sobie jak zazwyczaj na końcu odcinka. No i oczywiście, jeżeli podoba wam się content, który tworzę, zapraszam do zostawienia subskrypcji. Jesteśmy już dosłownie o krok od trzydziestu pięciu tysięcy, więc czemu by nie dać suba. No i oczywiście komentarz oraz łapka w górę również są miłe widziane, jeżeli content wam się podoba. Aktualizacja trzy kropka zero osiem, tak jak powiedziałem, nie będzie taka duża chociażby jak poprzednia aktualizacja, czy jak wcześniejsze aktualizacje nerfiące Jett. Tym razem, jeżeli chodzi o zmiany agentów, to nie będzie dosłownie żadnych zmian agentów, ale zamiast tego dostajemy zmiany dotyczące działania samego Valoranta, no i oczywiście te nowe skinki, o których powiedziałem. Zacznijmy sobie oczywiście od wszystkich zmian. No i dodatkowo jeszcze w tej aktualizacji są takie pogłoski, że wejdą pierwsze easter eggi w grze na temat wyjścia nowego agenta, więc jeżeli aktualizacja już weszła na serwery u was, jeżeli macie środę, zapraszam do wejścia na jakieś customy, pochodzenia po różnych mapach i po prostu poszukania różnych easter eggów na temat nowego agenta, bo zawsze dwa tygodnie przed wyjściem nowego agenta są easter eggi dodawane do gry i prawdopodobnie na mapie gdzieś będą, gdzie można znaleźć wskazówki na temat naszego Deadeye'a, który nadchodzi do gry, czyli Vincenta Fabrona. A więc zaczniemy od zmian tak zwanych prostych, lekkich. Małe zmiany, jeżeli chodzi o zgłaszanie innych graczy. Teraz za każdym razem, jeżeli zgłosicie każdego gracza i on dostanie jakiegoś bana, dostanie jakąś karę, to zawsze, nieważne czy jesteście w grze, czy nie, dostaniecie powiadomienie na temat tego, czy osoba zgłoszona przez was została właśnie wykluczona, na przykład z rozgrywek rankingowych, albo dostała jakiegoś bana. Działa to na takiej zasadzie, że jak jesteście w kliencie, to po zgłoszeniu prawidłowym kogoś i ukaraniu tej osoby dostajecie od razu powiadomienie w grze, a jeżeli nie jesteście w grze, to dostaniecie to powiadomienie po wejściu dopiero do gry. No jak wyjdziecie, no po prostu jak będziecie w kliencie, czyli każda sześćdziesiąta będzie wiedziała, czy jest sześćdziesiątą faktycznie. Następnie, od następnej aktualizacji będziecie mogli chować swój poziom w grze. Po prostu będziecie mogli zmieniać swój poziom w grze, czyli wybierać ramki z danych poziomów oraz będziecie mogli ukryć poziom konta, tak jak chociażby ukrywać swój nickname dla osób, które nie są z wami w grupie. Po co ktoś chciałby ukrywać level konta? Nie mam zielonego pojęcia, ale wybieranie ramek jest bardzo fajne, bo na różnych poziomach macie różne ramki, więc zawsze jakaś tam personalizacja swojego profilu, no ale ukrywanie poziomu konta to, no nie wiem, no od teraz wszystkie smurfy, które mają po piątym poziomie jakieś immortale, będą mogły sobie ukryć i nie będzie wiadomo, czy to smurf, ale in-, innego zastosowania nie widzę szczerze. No i słuchajcie widzowie, teraz przejdziemy do najważniejszej zmiany, jeżeli chodzi o działanie skinów w tej grze. Jest to zmiana, którą chcieliśmy od bety. Od dosłownie wyjścia Valoranta, czyli no nie wiem, też półtora roku, bardzo, bardzo długo już ta gra jest w sumie, szybko minęło. Od dzisiaj Od dzisiaj, od jutra, od nowej aktualizacji będziecie mogli zmieniać poziom waszych skinów za darmo. Po prostu, jak macie skin ulepszony, przykładowo na czwarty poziom, to będziecie mogli obniżyć ten poziom do każdego innego poziomu, który macie na skinach. Czyli jak macie ulepszonego Karambita Prime'a i macie tą brzydką animację po ulepszeniu, będziecie mogli po prostu z dniem jutrzejszym wyłączyć tą, ten poziom, obniżyć poziom do pierwszego za darmo i będziecie wtedy mieć karambita fajnego, kręcącego się, a nie ten długopis taki dziwny. Działa to oczywiście ze wszystkimi skinami, czyli na przykład sztywnego smoka będziecie mieli, taka mała meta na sztywnego smoka gdzieś tam się właśnie zaczyna robić, bo fajnie te skiny wyglądają, jak zawsze graliście z animacjami tego smoka, a teraz będziecie mogli sobie zrobić takiego sztywnego smoka bez animacji, więc zawsze to jest jakaś różnica, więc od dzisiaj, się od jutra, od następnej aktualizacji, wszystkie skiny będziecie mogli zmieniać poziomy tych skinów na jaki poziom tylko chcecie. Możecie napisać w komentarzach, jaki skin obniżycie poziom na niższy, żeby wyglądał lepiej, bo w sumie jestem ciekaw, ile kombinacji teraz będzie można zrobić z tymi skinami i na różne sposoby je po prostu grać, bo i z poziomami się zmienia i wygląd, i animacje, i sam model, więc naprawdę kustomizacji będzie dużo. Dziękujemy, bo tą zmianę chcieliśmy w sumie przez bardzo długi czas i wreszcie ją dostaniemy. Następnie małe aktualizacje wydajności, czyli teoretycznie parę F P S-ów więcej od następnego patcha. Tutaj akurat jeżeli chodzi o sytuację, to jest naprawienie niektórych bugów związanych z interfejsem gracza i optymalizacja po prostu interfejsu gracza, żeby on nie zabierał tyle klatek na sekundę, jak zabierał teraz. W praktyce raczej oznacza to to, że nie powinniście zbyt mocno tego odczuć. Takie małe zmiany i aktualizacja interfejsu gracza, wydaje mi się, że no nie wiem, no do pięciu do dziesięciu F P S-ów więcej maksymalnie, nie spodziewałbym się jakichś przełomowych skoków. Jeżeli chodzi o naprawione błędy, to zazwyczaj w sumie ich nie omawiam, ale w tej aktualizacji jest jeden bardzo ważny błąd naprawiony. Chodzi o zbugowane skiny. Niektóre osoby, jeżeli miały duży ping i wchodziły szybko do gry, to bugowały im się skiny i skiny nie ładowały się do końca, przez co powstawały jakieś różne takie dziwne kombinacje, no takich po prostu mega dziwnych skinów i dużo osób myślało, że to są jakieś teasery, może nowych skinów, jakieś tekstury, które wyciekły z nowych kolekcji, a to był po prostu najzwyklejszy bug, który działał na takiej zasadzie, że jak mieliście zbyt duży ping i jakiś tam wolniej się po prostu łączyliście ze względu na jakiś tam powód, po prostu jak się wolniej yy, łączyliście do gry, to skiny wam się w pełni nie wczytywały i bugowały się tekstury i bardzo różne dziwne rzeczy powstawały. Od teraz tego już nie będzie. No i na sam koniec w zakładce inne na stronie Riotu jest napisane coś takiego. Wykorzyliśmy wielkiego robala spod waszych łóżek. Nie mam pojęcia, o co chodzi, Riot, nie wiem. No dobra, przejdziemy sobie teraz do nowej kolekcji skinów, która trafi do gry już jutro. Nazywa się ona Nunca Olvidados. Bardzo dziwna nazwa, ale cała kolekcja skinów nawiązuje do meksykańskiego Święta Zmarłych, czyli tak zwanego Dia de Muertos. W kolekcji mamy Bulldoga, Aresa, Vandala, Frenziego oraz Kosę. Co ciekawe, ta kosa ma animację Ruin Daggera, czyli takiego daggera karambitowego. No to tak, Vandal wygląda następująco. No generalnie no nie, nie ma co tutaj się roznosić bardzo dużo, są to skiny bez zmienionych animacji, jeżeli chodzi o podstawowe bronie, bo nóż ma zmienione animacje. Najciekawsze jest to właśnie, że jak wejdziecie w cień, jesteście na słońcu, to inny kolor jest tej grafiki, więc tak wygląda Vandal, tak wygląda Frenzy. Sama grafika jest dość ładna, jakby no nie ma co tutaj mówić, chociaż nie wiem, nie wiem, napiszcie, co o tym myślicie, bo niby jest dość ładna, znaczy na tej grafice takiej głównej jest dość ładna, ale w grze wygląda tak, no tak sobie chyba. Następnie jeszcze Bulldog, Ares, no wiadomo, no, te animacje ani dźwięki zmienione nie są. I na sam koniec pokażę wam również kosę. W kosie akurat te animacje są zmienione, czyli to są te animacje po prostu z tego Ruined Daggera, którego widzieliście, ale dalej wydaje mi się, że Ruined Dagger wygląda dużo lepiej niż ta kosa. No i ona również w cieniu, a w słońcu jakby, czyli no w cieniu albo w słońcu zmienia swój kolor zależnie od tego, w jakim miejscu stoicie. Na moim Discordzie wydaliście opinię na temat nowych skinów, yy, która prezentuje się tak. No widzowie, no każdy ma prawo do swojej opinii, mi też się jakoś do końca nie podobają. Napiszcie w komentarzach, co o nich myślicie, a swoją drogą w ogóle zapraszam również na Discorda, którego prężnie rozwijamy i prężnie rozwijać będziemy. Link macie w opisie oraz przy piętym komentarzu. Piszcie, czy podobają wam się skiny. To wszystkie zmiany na ten tydzień i mówię, wypatrujcie po wejściu aktualizacji wszystkich easter eggów na temat nowego agenta, bo nowy agent wyjdzie za dwa tygodnie od wejścia tej aktualizacji, czyli jest to ostatnia aktualizacja przed wejściem nowego agenta, co oznacza, że do gry na sto procent trafią jakieś, jakieś easter eggi związane z nim, jakieś ukryte takie smaczki zapowiadające właśnie jego, bo z każdym agentem wcześniejszym dosłownie tak było, więc wyszukujcie, po customach chodźcie i wszystkie rzeczy, które znajdziecie, wysłajcie mi na Discordzie, a ja zrobię z nich jakiś fajny film. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Siema!